Witam w kolejnym odcinku. E, Jak już wiecie, u nas w serialu bardzo często mamy, może nie często, ale zdarzają się sceny z kaskaderami e, i dzisiaj znowu będzie o takiej scenie. E, Tutaj będzie ciekawostka, gdyż za kobietę będzie kaskader mężczyzna. E, A dokładnie to jest potrącenie e, naszej serialowej Anety, czyli pani Marii Pakulnis. O tym wszystkim opowie Andrzej Deskur. I mała zagadka, jakiś prezent za to będzie. Kogo tam widzicie w odbiciu w lustrze? Dla podpowiedzi, już w jednym z odcinków bloga ta osoba się pojawiła. Zapraszam.
A jestem bardzo rozemocjonowany, dlatego że przed chwilą mieliśmy wypadek na planie i Marysia Pakulnis wpadła pod auto i, no i jest afera, krew i wszystko, a tak naprawdę to był kaskader przebrany, kaskader przebrany za Marysię. No i ja gram takiego, no nie powiem kogo. E, mam na imię Wiktor, jestem policjantem i bardzo usilnie mam ochotę wrobić Marysię i no, czy mi się to uda, czy nie, to oglądajcie. W każdym razie na razie mamy wypadek, sytuacja jest e, emocjonująca, jak widać. E, dużo krwi, dużo dwóch kaskaderów, jeden za kierownicą, drugi, no i tak naprawdę jak żeśmy to zobaczyli, to <laughs> stanęliśmy jak kompletnie nikt, nad, nikt nic nie mógł powiedzieć, bo byliśmy kompletnie zaskoczeni i odebrało nam mowę. Nieźle. Okej, chodźmy sobie zobaczyć. To już jest po fakcie, tam jest krew. Była prawdziwa krew, teraz jest sztuczna krew. Także tej krwi się dziś polało i prawdziwej, i sztucznej trochę. No, no ja jak zwykle jestem facetem, który nieźle tu mota i jak zwykle czarny charakter. No. Ale chyba nie skończy się to dobrze dla mnie. Idźcie pogotowie. E, przyjechało, zamówić pogotowie. Za chwilę będą pakować aktorkę do karetki. No i nie wiem. Boję się, co dalej.